Hmm, hmm, hmm. O, hmm, hmm, hmm. Gdzie są moje teletubisie? O, zgubiłem, zgubiłem teletubisie. Czy może widzieliście moje teletubisie? Hmm. O, a co to tam jest na środku? Hmm. O, tu jest piłka. Piłka od Lala. Hmm, może na nią nacisnę. O, Lala!
Eo, eo, Nunu, szukałeś mnie?
Szukam, szukam was. A gdzie reszta teletubisiów?
Eo, to znajdź, to znajdź.
O, hmm, no cóż, poszukamy.
Jest i Dipsy. Eo, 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 Nunu.
O, Dipsy, o, a gdzie reszta?
Eo, poszukaj. Jest i Tinky Winky.
O, Tinky Winky, a gdzie Po?
Eo, poszukaj.
O, hmm, tu jest, tu jest hulajnoga, Po. A może jest i Po, moje teletubi... O, o, ale powiedzcie mi, mógłbym otworzyć te jajko?
Eo, tak, Nunu, możesz. No to za ciebie ja zrobię to. Hmm, to jakaś nowość. Pierwszy raz mam takie jajko z takim czymś. Nie wiem, o co tu za bardzo chodzi, ale chyba jakieś zwierzątka będą w tych jajkach. Bynajmniej mi się tak wydaje. O, wygląda to jak jakieś zwierzątko. Nareszcie jakaś nowość, bo cały czas wszystko było to samo. Zajączek, zajączek. Jak to? A nie. To idzie tu. Tak? A to idzie tu. O. Ale pierw to idzie tu. Tak. Mamy zajączka kawałek. I teraz reszta idzie tu. I mamy zajączka, który rusza. Jak się rusza jego ogon, to rusza, rusza głową. Zajączek, zajączki są słodkie. Zajączki są słodkie.
Też tak uważam, ale jeszcze słodsze są czekolady.